Czym żyje województwo podlaskie?
Gościem Radia Jard jest Krzysztof Truskolaski, poseł Koalicji Obywatelskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o sprawach samorządu. Najpierw zacznijmy od Białostockiego Centrum Onkologii. Kolejne pieniądze na to centrum, na co zostaną przeznaczone, na co będą wydane.
sto czterdzieści milionów złotych. Większość, bo prawie sto dziesięć milionów złotych to są środki z, z Krajowego Planu Odbudowy, czyli środki unijne. E, oczywiście te środki będą wykorzystane na kolejne etapy rozbudowy Białostockiego Centrum Onkologii, ale również na poprawę diagnostyki. Tomograf komputerowy, rezonans magnetyczny i inne specjalistyczne sprzęty, które są niektóre już w B C O, ale niestety pacjentów jest tak wielu, że potrzeba tego sprzętu więcej i więcej, więc ten, te pieniądze przydadzą się na to, aby nasze społeczeństwo, aby woj- społeczeństwo województwa podlaskiego, społeczeństwo Białegostoku było szybciej diagnozowane i szybciej leczone, jeżeli to leczenie jest potrzebne. No jest to jeden z lepszych ośrodków leczenia onkologicznego w Polsce, a na pewno w Polsce Północno-Wschodniej, więc jestem dumny z tego, że również środki unijne, które zostały pozyskane przez rząd premiera Donalda Tuska, również uczestniczą w tym projekcie.
Generalnie mówiąc, B C O jest tak dość regularnie dotowane. Trzeba przyznać, że to taka jedna z tych placówek, które te pieniądze otrzymują często i też dobrze je wykorzystują.
Rzeczywiście Białostockie Centrum Onkologii dostaje tych pieniędzy sporo, ale to tylko dlatego, że potrzeby są coraz większe. Niestety choroby onkologiczne są teraz zmorą naszego społeczeństwa i musimy w to inwestować, ale to nie tylko B C O, również Szpital mhm. Uniwersytecki w Białymstoku, czyli tak zwany Gigant, również dostał ogromne środki na opiekę onkologiczną, również szpitale w Łomży, w Suwałkach, więc te, ta onkologia jest dla polskiego rządu rzeczywiście naprawdę ważna.
Porozmawiajmy o kolejnych pieniądzach, tym razem tych, które będą wydane na remont białostockich spodków, dofinansowanie dla Podlaskiego Instytutu Kultury. Jak będzie przeznaczone?
siedemdziesiąt milionów złotych cała inwestycja. Z tego sześćdziesiąt dwa miliony dofinansowanie z budżetu państwa, aby odrestaurować białostockie Spodki oraz budynek przy ulicy Kilińskiego. Więc Podlaski Instytut Kultury będzie mieć dwie nowoczesne siedziby, w których będą znajdowały się między innymi nowoczesne sale teatralne, miejsce kurpi zielonych, bo kurpie zielone wreszcie wrócą do swojego domu, ale również ekran L E D-owy trzysta sześćdziesiąt stopni. No łatwo jest e, e, to mówić, ale rzeczywiście to jest ogromne przedsięwzięcie. No, że spodki są okrągłe, więc e, tam ekran e, trzysta sześćdziesiąt pasuje idealnie, ale będzie również restauracja, będzie również muzeum, więc e, to będzie takie nowoczesne centrum kultury.
Białostoczanie są przywiązani do spodków. Sam chodziłem tam kiedyś na mm, imprezy do A C K, więc spodki wracają już niedługo. Myślę, że na jesień będą mogli białostoczanie się z nich cieszyć.
Bardziej zmieni się wnętrze, rozumiem, niż zewnętrze.
O, zewnętrze będzie delikatnie odrestaurowane, żeby było po prostu, e, e, żeby ładnie to wyglądało, ale nie, nie, zostanie, nie zostanie naruszona ani konstrukcja, ani bryła budynku.
Ale chodzi o zachowanie bryły.
One będą wyglądały tak jak w latach siedemdziesiątych, tak? Więc będzie, będzie w, widok wizualny z zewnątrz będzie identyczny, no ale wnętrze zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni.
Bardzo nas to cieszy, w przeciwieństwie do ekranu, ten akurat trzysta sześćdziesiąt, tak jak pan wspominał. Podlaski Bon Turystyczny to kolejny temat naszej rozmowy. Inicjatywa bardzo ważna, o tyle ciekawa, że też będą mogli korzystać tym razem już mieszkańcy województwa podlaskiego. Wcześniej tego nie mogli.
Rzeczywiście zarząd województwa, w którym mamy przedstawicieli Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, podjął decyzję, aby uruchomić bon turystyczny. Co to takiego jest może w dwóch słowach?
Tak, poproszę.
Jest to dofinansowanie do wyjazdu, um, krótkiego wyjazdu weekendowego dla mieszkańców Polski, czyli jeżeli ktoś jedzie do Białegostoku, e, Augustowa, Białowieży, Hajnówki, Łomży, Suwałk na krótki odpoczynek, może liczyć się z dodatkową gratyfikacją finansową ze środków województwa podlaskiego. Na to przeznaczono już dwa miliony złotych do pierwszego czerwca, ale od pierwszego czerwca rzeczywiście nowość. Wiele osób, również do mnie, ale również do pana marszałka Pokryma przychodziło z tym, że no, mieszkańcy województwa podlaskiego też podróżują po naszym pięknym regionie i chcia, chcieliby również skorzystać z tego bonu, a nie jechać do innych województw. Więc e, od pierwszego czerwca województwo podlaskie również może się ubiegać, mieszkańcy tego województwa, o te środki. Cieszę się z tego niezmiernie. E, dwa miliony złotych do wykorzystania od pierwszego czerwca do września.
Ten program miał być taką przede wszystkim formą wsparcia, jeżeli chodzi o tutaj naszą lokalną branżę turystyczną, która, no nie, nie ukrywajmy, jest dość mocno poszkodowana sytuacją na granicy polsko-białoruskiej.
Ostatnie lata dla branży turystycznej w województwie podlaskim, mogę nazwać tak, były wszystkie plagi, które mogły do nas, e, e, do nas przyjść, przyszły. COVID, e, uchodźcy na granicy, teraz e, wojna hybrydowa. Ale szanowni państwo, w województwie podlaskim jest naprawdę bardzo bezpiecznie i ten ruch turystyczny rusza. Również dzięki bonowi turystycznemu, ale też dzięki e, polskiemu rządowi, dzięki Ministerstwu Sportu i Turystyki, które cały czas promuje województwo podlaskie w Polsce i na świecie. Więc tutaj naprawdę zrobiliśmy kawał dobrej roboty przez ten ostatni rok, żeby turyści do nas wrócili i wracają. Rozmawiałem z mhm. hotelarzami, rozmawiałem z właścicielami agroturystyk, mówią, że w ten sezon zapowiada się naprawdę dobrze. No i cieszę się z tego niezmiernie, że województwo podlaskie znowu ożywa turystycznie.
A co za tym idzie, cała gospodarka regionu będzie się e, poprawiała, e, więc cieszę się z tego, że e, turystyka ma się coraz lepiej.
Rozmawiajmy też o kolejnych dotacjach, między innymi dla kół gospodyń wiejskich i podlaskich O S P.
Rzeczywiście e, zarząd województwa podjął decyzję, że w tym roku ogromne pieniądze e, e, trafią na konta podlaskich strażaków ochotników, ochotników. Przecież to oni są pierwsi przy wypadkach, pierwsi przy pożarach. Oni ratują zdrowie i ludzie, i życie mieszkańców. Dlatego cieszę się, że strażacy ochotnicy dostają tak duże pieniądze z, z zarządu województwa, ale również z polskiego rządu. A z drugiej strony mamy koła gospodyń wiejskich. Mówi, mówiliśmy o turystyce.
Mhm.
Dzięki kołom gospodyń wiejskich ta turystyka również się rozwija. Ludzie specjalnie z Polski przyjeżdżają tutaj smakować e, kartaczy, babki ziemniaczanej, pierogów, e, sękacza, marcinka. I to wszystko wytwarzają nasze lokalne gospodynie, ale też czasami gospodarze. E, e, więc należy im również pomóc w tym, żeby promować swoją działalność. Te pieniądze, które idą na koła gospodyń wiejskich, będą przeznaczone na różne eventy, które są um, robione przez e, koła, więc e, wszyscy mieszkańcy Polski, województwa podlaskiego, ale również zagraniczni goście będą mogli z tego e, skorzystać, będą mogli spróbować tych smaków, ale poczuć też nasze lokalne podlaskie zapachy, zobaczyć też e, naszą kulturę e, e, i, i wiele, wiele więcej, więc serdecznie zapraszam mieszkańców województwa podlaskiego do korzystania z ofert kół gospodyń wiejskich, bo te panie i panowie wiedzą, jak to robić.
pierwszego czerwca wybory prezydenckie to ostatni temat naszej rozmowy, mianowicie to, że samorząd województwa podlaskiego także włączył się, podobnie jak i miasto Białystok, w kampanię profrekwencyjną Głosujemy na sto procent. No właśnie i chyba to jest taki dobry moment, żeby zachęcić mieszkańców, niezależnie od ich poglądów, do tego, żeby zagłosowali, wzięli udział w tym, zrealizowali swój obywatelski obowiązek.
Wszystkie zrzeszenia samorządowców, czy to dużych miast, czy miasteczek, czy wsi, czy powiatów, biorą udział w akcji Głosuję na sto procent. Co to znaczy? Frekwencja pierwszego czerwca musi być sto procent, niezależnie od naszych poglądów politycznych. Chciałbym Państwa zachęcić do tego, abyśmy poszli do wyborów. Wybrali swojego prezydenta, bo to są naprawdę ważne wybory, decydują o przyszłości naszego kraju. Umówiliśmy się, że nie będziemy mówić o polityce, dlatego dzisiaj zachęcam Państwa do tego, abyście poszli do urn wyborczych i zagłosowali na kandydata, którego oczywiście wybierzecie.
Dokładnie tak.
Ja swojego faworyta mam, ale chodzi o to, aby ta frekwencja była jak największa, żeby było, żebyśmy pokazali demokrację, że kandydat, którego wybierzemy, przyszły prezydent Polski, miał jak najsilniejszy mandat.
A pan spodziewa się, że będzie większa niż w pierwszej turze?
Tak, spodziewam się, że frekwencja będzie większa, bo widzimy, widzimy jak przebiega kampania wyborcza, jest, jest coraz bardziej intensywna, więc myślę, że mieszkańcy też to widzą i, i będą chcieli swój głos poparcia w urnie wyborczej zostawić.
A my zachęcamy także do tego, żeby tę frekwencję jak najbardziej powiększyć. Zachęcał do tego też Krzysztof Truskolaski, poseł Koalicji Obywatelskiej z województwa podlaskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.